W te piękne, słoneczne, majowe popołudnie wita Państwa ze stadionu Aleja Kamil Sobala. Już za moment Odra Wodzisław podejmie T S Podbeskidzie dwa Bielsko-Biała. Spójrzmy najpierw na składy. Zaczynamy oczywiście od dzisiejszych gospodarzy, czyli od niebiesko-czerwonych. Z numerem dwunastym Maciej Zając, siedemdziesiątym czwartym Mateusz Słodowy, z czwórką Maciej Kłosek, z numerem siódmym Łukasz Gajda, z ósemką Bartosz Wodnicki, z numerem dziewiątym Marcin Oślizlok, z piętnastką Mikołaj Karwot, z numerem pięćdziesiątym pierwszym Jakub Wilczek, z siedemdziesiątym Mateusz Danieluk, z siedemdziesiątym czwartym kapitan zespołu Mateusz Słodowy i z numerem siedemdziesiątym siódmym Jakub Pawełek. On zamyka tę jedenastkę. I spójrzmy także na skład drużyny gości. Podbeskidzia dwa Bielsko-Biała, czyli lidera czwartej ligi Grupy Śląskiej dwa. Z numerem trzydziestym trzecim na bramce Krystian Wieczorek, z numerem trzecim Paweł Szumiński, z siódemką Damian Chmiel, z jedenastką Franciszek Liszka, z numerem piętnastym Giorgio Mebarszwili, z szesnastką Piotr Szumiński, z dziewiętnastką Maciej Felsz, z dwudziestym numerem Samuel Noshiri, z dwudziestym trzecim Adam Zajac, z numerem dwudziestym czwartym Patryk Czader i z numerem dwudziestym piątym były zawodnik Odry Wodzisław Michał Batelt na ławce. Sprawdzamy gotowość i startujemy. Odra Podbeskidzie dwa Bielsko-Biała. W środku pola walczyć o piłkę. I to będzie dzisiaj niezwykle ważne, niezwykle potrzebne Wodzisławianom w tym starciu z liderem. Teraz Pawełek. Nie ma faulu, gramy dalej. A to jest piłkarz oczywiście, który powraca do pierwszego składu. Jakub Pawełek po kontuzji odzyskał już pełną dyspozycję i dzisiaj toczy bój w pierwszym składzie. Teraz Wilczek, Wilczek w pole karne. Jest groźnie, jest strzał, ale wyłapuje to wszystko Krystian Wieczorek. I już szybko wznowiona piłka. Trzynasta minuta na zegarze, jak na razie. Tych ataków nie brakowało, jak i jednej, jak i z drugiej strony. Danieluk teraz pole karne, Pawełek! Ale zabrakło tutaj siły w tym strzale i wyłapuje futbolówkę Krystian Wieczorek. Już przygotowany Franciszek Liszka. Długie podanie na prawą flankę. Tutaj świetnie to przyjął Czader. Czader do środka, Merebeszwili. Czader, znów on przy piłce. Czader do samego końca. Czy był faul? I jest rzut karny, tak, popychał tutaj zawodnik Odry Wodzisław swojego rywala i będzie rzut karny. No tak na własne życzenie ten rzut karny. Damian Chmiel czy Maciej Zając? Chmiel strzał i świetnie broni Zając, dobitka i znów Zając! No naprawdę, fantastycznie to zrobił golkiper Odry Wodzisław. I słyszeli Państwo, jak świetnie zareagował na te dwie niesamowite interwencje stadion. My już oglądamy powtórkę. No tutaj znakomicie wyczuł intencję strzelającego Maciej Zając. Teraz z kolei Odra z kolejną akcją.
Gajda, Łukasz Gajda, no holuje tą futbolówkę. Gajda, jest tutaj Wodnicki, Wodnicki! Ciekawa to była próba. Napędza się ta akcja gości. Dośrodkowanie w pole karne, jest groźnie. Chmiel przełożył rywala, Chmiel, ale radzi sobie z tym cały czas. Zając, Zając drugi raz. I to była fantastyczna, podwójna interwencja Macieja Zająca. Nagrodzony tutaj brawami golkiper Odry Wodzisław w Wodzisławiu. Teraz z kolei z akcją gospodarzy. Łukasz Gajda, Sikorski. Sikorski w pole karne, jest tam jeszcze Danieluk do samego końca, stratowany tutaj przez bramkarza Podbeskidzia dwa Bielsko-Biała. Trybuny domagały się tutaj rzutu karnego, sędzia jednak jest innego zdania. Wstrzymana teraz gra, no i czekamy na powtórkę przede wszystkim. I Podbeskidzie z kolejną akcją, próbują na spokojnie ją wyprowadzić. Wchodzimy już w doliczony czas gry. No i zobaczymy, ile ten stan jeszcze potrwa. Z kolei z kolejną akcją Podbeskidzie. Jest groźnie, jest strzał. Ale spore pudło w wykonaniu Merebaszwiliego. I z takiego założenia najwidoczniej wychodzi właśnie piłkarz Odry. Teraz wycofana ta piłka do Wieczorka. Niedokładnie podawał tutaj Sikorski i właśnie goście z ciekawą akcją. Uruchamiany na prawą stronę Chmiel. Teraz podanie jednak na lewą flankę. Jest groźnie, jest strzał, jest gol! Świetnie umieszcza piłkę w siatce Merebaszwili i jeden do zera dla gości. On się nie myli. Najlepszy strzelec ligi udowadnia swoją wartość tutaj w Wodzisławiu Śląskim. A my spoglądamy na powtórkę, jak dużo miejsca miał zawodnik Podbeskidzia. Jest bramka, zwłaszcza bramka do szatni. I mogą sobie na spokojnie, w miarę oczywiście rozgrywać to spotkanie. Z kolei teraz kolejna akcja właśnie dla piłkarzy w czerwono-czarnych strojach. Merebaszwili, on przy piłce. Merebaszwili, strzał, ale cały czas tutaj na straży Maciej Zając. Ale także oczywiście z numerem siedemnastym Marco Toro Siverio. No i zobaczymy, jaki plan na tę drugą połowę mają podopieczni Michała Czyża, bo przecież muszą gonić wynik. Jak to będzie miało miejsce w przypadku właśnie Odry Wodzisław. Kolejne podanie na Oślizloka. Wysoko podchodzi także Gajda. Radzi sobie z tym wszystkim jednak Podbeskidzie dwa Bielsko-Biała. Odra teraz przyjmuje futbolówkę. Danieluk do Oślizloka. Oślizlok! Ale na straży Krystian Wieczorek. Ciekawy pomysł miał tutaj napastnik Odry Wodzisław. Tam zagrał naprawdę fantastyczne zawody. Warto wspomnieć, że na trudnym przecież terenie, bez wsparcia swoich kibiców, bo kibice gości nie weszli na stadion ostatecznie. Teraz ciekawa akcja dla właśnie drużyny przyjezdnych, ale podanie zablokowane. Na straży dobrze dysponowany dzisiaj Kłosek i uruchomiony w tym momencie Łukasz Gajda. Gajda, on napędza tę akcję. Gajda schodzi do środka, Łukasz Gajda! Ale Zabrakło tutaj przede wszystkim siły. Łukasz Gajda. Sikorski. Sikorski do Oślizloka. Oślizlok! Ależ on się złożył. I niewiele zabrakło, aby trafił na te wymarzone jeden do jednego. Bielszczanie więc mają kolejną szansę na zagrożenie bramki Macieja Zająca. Teraz ciekawe podanie, jest groźnie Siverio! Ale piłka tylko mija słupek. I wysoko podchodzi Odra. Jest tu właśnie, już teraz oszukany Wodnicki, wspomniany przed chwilą. I ciekawa akcja teraz wyprowadzana przez drużynę gości. Już tutaj mkną, ale atakowany też przez Kłoska piłkarz Podbeskidzia. Teraz okazja, jest strzał i jest gol Siverio. On tutaj podwyższa prowadzenie w Wodzisławiu Śląskim. No aktywny, szukał tej bramki i ją w końcu znalazł. Gospodarze muszą już nadrabiać aż dwie bramki prowadzenia swoich rywali. No zrobił to ze spokojem, z precyzją, z pazurem Siverio i w coraz większych tarapatach piłkarze z Wodzisławia Śląskiego. No świetnie to zrobili. I widzimy też tą radość, tą celebrację. I nie ma czemu się dziwić. Teraz ciekawie uruchomiony znów Siverio. On mknie jeden na jednego, kiwał bramkarza Siverio, gol! trzy do zera dla przyjezdnych. No zrobił to fantastycznie, profesorsko. Zawodnik Podbeskidzia dwa Bielsko-Biała. I już trzy do zera dla gości. I lecimy w drugą stronę. Chmiel, on już tutaj uruchamia. Studnicki, on napędza tę akcję. Studnicki, jest tam Siverio w polu karnym. Studnicki! Ale interwencja naprawdę na dobrym poziomie Macieja Zająca. Jeszcze cały czas Podbeskidzie utrzymuje się przy piłce. Teraz ciekawe podanie, jest strzał i jest gol! Tutaj można powiedzieć, dobijają Odrę goście. Zrobił to z zimną krwią zawodnik Podbeskidzia dwa Bielsko-Biała. Plus już wycofana ta futbolówka. Liderzy dziś bezwzględni, zwłaszcza ich zmiennicy. W tej drugiej akcie rywalizacji Siverio. Ciekawa sytuacja, broni Zając, nie da rady. To jest piąta bramka dla Podbeskidzia dwa Bielsko-Biała. A jej strzelcem znów Siverio. No niezmiłowany jest Siverio. On tu nie ma litości dla swoich rywali i kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. No dość zaskakujący wynik, trzeba przyznać. Ale oczywiście tutaj warto zwrócić uwagę na to, że strzelają tak naprawdę głównie zmiennicy w tej drugiej części rywalizacji. Te posiłki zostały ściągnięte i są wykorzystywane tutaj przez przyjezdnych. Teraz kolejna akcja, jest groźnie, przełożył rywali strzał. Czy ktoś to dobije? Nikt tego nie dobił. To była oczywiście akcja Michała Studnickiego.
I zobaczymy, co wymyślą w tych ostatnich minutach gospodarze. Dośrodkowanie w pole karne. Wodzisławianie jednak nie zdołali w tym pierwszym tempie uderzyć piłki. Jednak cały czas przy futbolówce Słodowy. Słodowy gol! Ależ bramka kapitana Odry Wodzisław. On strzela tę bramkę honorową. Mamy więc w Wodzisławiu jeden do pięciu. A my oglądamy na powtórce te fantastyczne uderzenie Mateusza Słodowego. Łukasz Gajda. Gajda do samego końca, ale zabrał mu tą piłkę niczym zabawkę dziecku Sylwester Luciusz. I w tym momencie kończymy zawody w Wodzisławiu Śląskim. Niezwykle gorzkie dla gospodarzy, bo wiemy, przegrywają oni dzisiaj z Podbeskidzie dwa Bielsko-Biała aż jeden do pięciu. A za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejsze emocje, za dzisiejsze wspólne przeżywanie tej rywalizacji dziękuję Państwu Kamil Sobala. Do usłyszenia.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.